Co nam to? No, nie nam, bardziej klientowi, bo czy wiesz, że 92% konsumentów czyta przynajmniej jedną opinię na Twojej stronie, a 72% z nich w ogóle nie podejmie decyzji o zakupie, jeśli nie zobaczy jakiejś gwarancji bezpieczeństwa przy kupowaniu tego? I teraz myślisz sobie, kurczę, dobra, ale z drugiej strony dopiero zaczynam, więc jeszcze nie mogę zagwarantować, że ktoś zyska 30 klientów po miesiącu czy coś takiego. Dlatego warto się zastanowić, jak policzyć matematycznie tę gwarancję. Ale zanim to, to chcę Ci pokazać trochę kontekstu, bo przede wszystkim gwarancja to nie tylko polityka zwrotów, czyli to, jak ktoś może być bezpieczny. To pokazanie tego, że jesteś pewny siebie na tyle i pewny swojej metody na tyle, że ona przynosi konkretne efekty Twoim klientom. Po to nam są gwarancje. I teraz jak je zrobić? Jak je obliczyć, żeby ludzie z nich skorzystali? I tu znowu moje badania i znowu statystyka. Średnio 5 do 10% ludzi, którzy kupią Twoje produkty czy usługi, twierdzi, że one nie są dla nich i chcą je zwrócić. I to bardzo dobrze. Dlaczego? No bo tak jak wcześniej wspomniałem, 70 parę procent ludzi w ogóle się nie zdecyduje na zakup, jeśli nie ma tych gwarancji. Więc możesz zrobić sobie prostą matematykę i wliczyć te 10% zwrotów w cenę Twojego produktu. Dzięki temu będziesz bezpieczny, bo większość ludzi, którym się spodoba Twój produkt, i tak ufundują tych kilku ludzi, którzy zwrócą ten produkt i nie będzie żadnego problemu.